Aktualizacja oficjalnej strony C S A dwa, mocna akcja nine i dodatek Gabe może sobie kupić Market Steam i to trzykrotnie. Będzie ciekawie, zostaw łapkę w górę, let's go! Na samym starcie, panie i panowie, należy sobie powiedzieć, że Deadlock jest obecnie drugą najbardziej oczekiwaną grą na Steamie, jak to możemy zobaczyć. Zaraz po Hollow Knight Silksong, więc zobaczymy, co to będzie. Nie wiadomo nic na temat tej gry, ale mniejsza o to. Deadlock drugą najbardziej wyczekiwaną grą z liczbą ponad dwieście tysięcy followersów. Możemy zobaczyć, że nawet nie ma daty premiery, tylko jest to be announced, czyli będzie to kiedyś ogłoszone. No i jestem ciekawy, jak to wszystko będzie wyglądało dalej, jak ten Deadlock dalej poszybuje, ale o tym mówiłem już wielokrotnie, więc po prostu przejdźmy, przejdźmy dalej. Co należy sobie powiedzieć, to to, że kilka dni temu przestał działać Steam Rep, czyli strona iście legendarna w naszym community. Strona, o której myślę, że każdy mniej więcej kojarzy. Miała ona co prawda już teraz trochę mniejsze znaczenie niż dawniej. Dawniej była jedną z zdecydowanie najczęściej używanych, tych naj-, fak-, faktycznie najbardziej potrzebnych. Teraz już trochę mniej, no ale jednak z perspektywy gdzieś tam sentymentu dalej patrzę na nią jak patrzę. Co należy sobie powiedzieć, to to, że to zweryfikowałem. Wszedłem sobie na Steam Repa i mi się ładuje, to znaczy chodzi turbo topornie, to się wszystko wolno ładuje, więc nie wiem, czy w jakiś sposób faktycznie to jeszcze tam jakoś działa, czy w jakiś sposób mi może wczytuje, jak dawniej na to wszedłem, nie mam pojęcia, ale no, będąc z wami szczery, to mi dalej to w jakiś sposób działa. Tak czy siak Price Empire w jakiś sposób wykorzystuje sytuację i lukę zapycha, dodając taką samą funkcję, gdzie faktycznie można sobie kogoś sprawdzić, że wpisujesz sobie jego nick, jego I D po prostu na Steamie i po prostu ci wychodzi, czy ma jakieś bany, jaka jest ogólnie jego renoma, czy skamuje, czy nie skamuje i tak dalej. W związku z czym można się faktycznie tym zainteresować, bo może się okazać, że to będzie drugie takie miejsce teraz w ogóle, e, coś takie pierwsze teraz miejsce, drugie w historii, gdzie faktycznie jakoś tak ludzie będą bardziej patrzyli, a że Price Empire jest dosyć popularny, to mogli to zrobić dobrze. Mogli. Obecnie skrzynie w C S ie są dość drogie. A co jak ci powiem, że możesz otrzymać jedną za darmo? Tak, za darmo. Zapraszam cię na C S G O Skinsa, gdzie takowa się znajduje. Co dwadzieścia cztery godziny możesz otworzyć taką jedną dla siebie. Ja akurat dostałem około dziesięć groszy, ale mogę ją otwierać codziennie. Do tego znajduje się tutaj masa ciekawych skrzynek, tak jak w przypadku Devcase. Szansa na Oula, Vulcana, Glovesy, wygląda to nieźle. Ja trafiam Neon Ridera. Oprócz tego dostępne są również battle i w tym momencie takową zgarniam. Proficik niczego sobie. Zapraszam cię tutaj bardzo serdecznie. Klikasz sobie doładuj, a następnie wpisujesz oczywiście tutaj kodzik fijako, dzięki któremu otrzymujesz plus dziesięć procent depozytu oraz dwa złote i dziesięć groszy na start. Kolejna sprawa to jest bardziej ciekawostka, a mianowicie, że wychodzi na to, że jakby wartość Gabena, w sensie jego wartość po prostu net worth w dużym skrócie, to jest dziewięć i pół miliarda dolarów, czyli że byłby w stanie sobie kupić ponad dwukrotnie, e, cały market, e, C S A dwa, jeżeli chodzi o Steama. To jest dosyć ciekawe, no bo to tak wiecie, bardziej przez palce, czyli nie, nie mówię absolutnie, że za niedługo na pewno Gaben sobie kupi cały market, ale tak warto sobie tak trochę prześmiewczo na to popatrzeć, a z drugiej strony skłoniło mnie to do tego, żeby rzucić okiem na market cap i wygląda naprawdę, naprawdę potężnie. W szczególności przez ostatni czas, kiedy to już ten market cap wyniósł trzy przecinek siedem miliarda dolarów, jak to możemy zobaczyć, co jest, umówmy się, dosyć, dosyć, dosyć mocne. I co należy jeszcze powiedzieć, to to, że jest to najwyższy wynik od maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Więc nie jest tylko się cieszyć, że faktycznie na chwilę obecną można pokusić się o stwierdzenie, że mamy jakąś zwyż, zwyżkę na markecie. W szczególności jest tutaj argumentowane, że jest to głównie za sprawą dużego wzrostu na playskinach, na skrzynkach i na e, agentach. Ci trzeci, ostatni właśnie, no w szczególności w ostatnim czasie mega, mega powolnie drożeją, w związku z czym należy sobie z tego zdać sprawę. Sam się zastanawiam, czy swoich agentów gdzieś tam nie wyprzedać, gdyż jakoś prawda gigantycznie dużo ich nie mam, ale tam wiecie, około dziesięć jakichś tam bardziej wartościowych posiadam, więc być może też to będę jakoś spieniężał. Tak czy siak należy sobie powiedzieć, że z perspektywy czysto tego wykresu, z perspektywy tego, jak są obecnie nastawieni na markecie, wygląda to wszystko bardzo, bardzo ciekawie, bardzo pozytywnie. Jak będzie dalej, to zobaczymy. Co należy jeszcze powiedzieć, to to, że obecnie zgodnie z tym, co się dzieje teraz w Polsce, z wielką katastrofą, która ma miejsce w południowo-zachodniej Polsce, należy zwrócić uwagę na bardzo fajną inicjatywę ze strony Nine, czyli z perspektywy polskiego zespołu, gdzie możemy zobaczyć, że przez kolejne dwadzieścia cztery godziny, jeżeli coś się kupi w ich sklepie, to sto procent właśnie z, z tego, z tego, co im się udało zbierać, no to leci w jakiś sposób właśnie na pomoc dla powodzian. Co należy sobie powiedzieć, to to, że wszedłem sobie na sklep Nine, no i faktycznie mamy tutaj mniej, bardziej ciekawe rzeczy, myślę, że coś, jakby się ktoś chciał, to dla siebie znajdzie, plus dodatkowo jeszcze u nich jest sześćdziesiąt procent teraz promocji, w związku z czym możemy zobaczyć, że na przykład jersey jest przeceniony z sześćdziesięciu euro na trzydzieści euro, więc fajnie. Prawda jest taka, że Nine niby polski zespół, ale z drugiej strony patrząc obecnie został tam Mantu, no i na ławce trenerskiej również mamy Polaka. Poza tym są to gracze z innej narodowości, więc też należy sobie z tego zdać sprawę, że no jednak ja patrzę na to Nine głównie z perspektywy wcześniejszego majoru, gdzie tam faktycznie reprezentowali Polskę pięciu polskich zawodników i faktycznie wtedy się im tak kibicowało. No ale ja oczywiście trzymam kciuki dalej za polską formację, a przy okazji jakby na to nie patrzeć, naprawdę bardzo fajnej akcji. W szczególności lubię takie info przekazać, bo być może ktoś tu znajdzie coś dla siebie fajnego. Ja totalnie szczerze z taką bluzą totalnie mógłbym sobie jakbyś na miasto chodzić. Nie jest ona jakoś, wiecie, obklejona jakimiś mordami graczy, czy jakimiś takimi chamskimi logami, tylko naprawdę fajnie to wygląda i szczerze tą taką bluzą mógł sobie nabyć. Więc to przekazuję i należy po prostu o tym wiedzieć. Fajna inicjatywa, propsik dla nich. Kolejna sprawa jest taka, że na chwilę obecną Valve wprowadziło, w sensie Valve, Steam wprowadziło kolejny poziom zabezpieczeń, a mianowicie kiedy logujecie się na nowym urządzeniu, no to przynajmniej przez kilka pierwszych dni nie możecie tam wysyłać żadnych trade'ów. W związku z czym jest to dosyć ciekawe rozwiązanie, z tego powodu, że jest ono banalnie, banalnie proste, a z drugiej strony jakże praktyczne. W momencie, kiedy mamy nowy komputer, no to nic nie stoi na przeszkodzie, by te kilka dni z trade'ami się wstrzymać i zrobić je chociażby przez telefon, czy być może jeszcze przez stary komputer, który jeszcze działa, bo często tak jest, po prostu upgrade'ujemy stację, no i ta stara jeszcze przez jakiś czas jest, bo jej nie sprzedajemy na początku, czy jakoś tam jeszcze się nie sprzedała, więc można sobie to zrobić na starym komputerze. A jakże praktyczne rozwiązanie, kiedy się logujesz na szybko na jakimś innym komputerze, też tam trade'ów raczej nie będziesz robił, tylko zrobisz przez telefon, więc myślę, że naprawdę bardzo ciekawy ze strony Valve, mega propsuję, bo strasznie proste rozwiązanie, a naprawdę według mnie to jest coś, co tutaj będzie złotym kluczem do tego i myślę, że wiele problemów w jakiś sposób unikniemy w ten sposób. Także nic, tylko się cieszyć. I dobrze wiedzieć, że coś takiego jest, że jak jeżeli się zalogujesz w nowym urządzeniu, to przez chwilę jakby z tego urządzenia będziesz mógł wysyłać. Co ważne, tylko i wyłącznie z tego urządzenia. Nie, że z całego twojego konta, tylko z tego i wyłącznie urządzenia. Mega fajne, mega praktyczne propsik. Kolejna sprawa jest dosyć interesująca, bo wczoraj już zobaczyłem taką informację, że Na oficjalnej stronie C S A dwa doszło do aktualizacji C S S-a, czyli umówmy się takiego jakby pliku, w którym znajduje się wiele informacji związanych z tą stroną. Specjalnie mówię to turbo, turbo uproszczonym językiem, żeby każdy mniej więcej zrozumiał. I co sobie należy powiedzieć, to to, że doszło do zmian w owym pliku i możemy tutaj zauważyć, że zostało zmienione, że pointer events none, czyli w momencie jak się najedzie na jakąś tam zakładkę events, no to że teraz nie będzie można w nią wejść, że właśnie jakby nie będzie interakcji z tym to przedmiotem. W związku z czym niektórzy ludzie zaczęli spekulować, że o panie, w takim razie jakiś event się szykuje i już dużo ludzi znowu zaczęło zacierać rączki z perspektywy operacji, że to już jest potwierdzenie, że w takim razie skoro takie coś rzucają, to że operacja nadchodzi, że w ogóle operacja jutro i tak dalej. Ja co do tego nie będę turbo optymistyczny ani turbo sceptyczny. Według mnie faktycznie mogło się coś tam zmienić, w sensie nie przeczę, że się zmieniło, bo wszystko wskazuje na to, że się zmieniło, tylko z drugiej strony, no czy jest sens się napalać na taką pierdołę? Według mnie aż taki przesadny, nie? Warto wiedzieć, że po prostu coś tam się zmieniło, w związku z czym jest szansa, że faktycznie coś będą na tej stronie dodawać, coś tam się będzie zmieniało, ale z drugiej strony nic nie stoi na przeszkodzie, jak że faktycznie coś zmieniają na stronie i po prostu zmieniają, a to nie ma żadnego wpływu na to, co będzie w grze, co nie będzie w grze i tak dalej. Więc ja na to patrzę z tej strony i oczywiście was tylko i wyłącznie informuję, że takie coś miało miejsce, bo myślę, że spoko o tym wiedzieć. Co należy jeszcze powiedzieć, to to, że na chwilę obecną doszło do dosyć dużej roszady w Astralis, gdzie teraz właśnie Kadian wszedł na miejsce Igla, co jest dla nas dosyć ciekawą informacją, z tego powodu, że w Astralis, no, dzieje się jak się dzieje, nie grają oni już na topie i tak dalej. W sensie, no, grają na topie, ale już nie są takie top of the top team. W związku z czym ciekawie się patrzę na jakieś roszady właśnie z tej to strony. O, jak możemy zobaczyć, jako Rifle oraz I G L będzie sobie grał, już za niedługo będzie mógł zagrać na jakichś tam pierwszych właśnie to turniejach, więc chyba nic, tylko się cieszyć. Przy okazji wywiadu powiedział, że mega się cieszy, żeby z powrotem grać z Jabim yy, i Stavnem, więc spoko i fajnie. No jakby nic niesamowitego nie powiedział. Kuźwa, mówi to, co każdy gracz przechodząc do nowej organizacji, że cieszy się z nowego wyzwania, że to dla niego naprawdę duże wyróżnienie, że będzie teraz sobie da z siebie sto procent i tak dalej, więc nic szczególnego to jako tako nie powiedział, ale przeszedł, więc to należy sobie zdać z tego sprawę, że tak na dobrą sprawę Major w Kopenhadze, Major w Szanghaju, oczywiście w Kopenhadze już był, Major w Szanghaju zbliża się naprawdę wielkimi krokami, więc jeżeli jakiekolwiek szufle mają mieć miejsce, jeżeli jakiekolwiek zmiany mają mieć miejsce, to powoli zaczyna się robić w tym kierunku ostatni gwizdek po prostu, żeby coś tutaj się działo. Więc nic, tylko fajnie, że jakieś tam roszady, zmiany są robione, bo wiadomo, że jest to coś ciekawego dla nas, dla widzów, coś nowego, więc nic, tylko się z tego cieszyć. Zostaw kończę łapkę w górę i widzimy się klasycznie już jutro. Trzymaj się, strzała!